Ogólny stan klasy robotniczej. Robotnicy fizyczni w miastach znaleźli się po zajęciu Polski w lepszych warunkach niż pracownicy umysłowi. Lepiej przystosowani do życia w ciężkich warunkach, jakie zapanowały w Warszawie po okupacji, pracownicy fizyczni znaleźli ponadto znacznie większe możliwości zatrudnienia niż inteligencja. Mimo to klasa robotnicza w całości znajduje się na skraju wielkiej nędzy. Jeśli weźmiemy za przykład przemysł wytwórczy, to okaże się, że około trzech czwartych prywatnych fabryk w generalnym gubernatorstwie działa, ale zatrudniają one tylko około jednej trzeciej przedwojennej liczby robotników. Z drugiej strony niektóre z dawnych zakładów państwowych, obecnie funkcjonujące jako niemieckie fabryki zbrojeniowe, zatrudniają praktycznie taki sam pełny kontyngent robotników jak przed wybuchem wojny, przy czym większość z nich stanowią Polacy. Kilka tysięcy specjalistów, jak tokarze, maszyniści, narzędziowcy i tym podobnych, zostało ściągniętych do Rzeszy i pracuje w tamtejszych zakładach zbrojeniowych. W Warszawie wielu robotników fizycznych znalazło pracę przy usuwaniu gruzu, rozbiórce budynków i regulacji brzegów Wisły. Są oni również zatrudniani przez administrację niemiecką przy remontach i budowie autostrad, mostów, lotnisk i konstrukcji obronnych. Kilka tysięcy wykopanych podziemnych hangarów znajduje się na nowym lotnisku wojskowym na Bielanach pod Warszawą. Wreszcie duża część ludności zajęła się handlem artykułami spożywczymi. Wykluczenie Żydów z handlu otworzyło możliwości wielu gojom w miastach i miasteczkach. Przemyt i sprzedaż produktów rolnych głodującej ludności Warszawy po wygórowanych cenach stał się dla wielu lukratywnym interesem. Zarobki były fantastyczne, a w Warszawie pojawiła się nowa klasa nowobogackich, to jest przemytników i spekulantów żywności. W sumie jednak bezrobocie wśród klasy robotniczej jest bardzo duże. Nie ma dokładnych danych szacunkowych, ale suma ta musi być duża, ponieważ duża liczba zakładów uznanych przez Niemców za nieistotne została zamknięta. Całkowity brak pracy w budownictwie spowodował zwolnienie wielu tysięcy murarzy, cieśli, hydraulików i innych pracowników. Mimo nieco lepszych warunków materialnych klasy robotniczej i prób dowartościowania jej przez Niemców, specjalne dodatki fabryczne, bezlitosne prześladowania ludności miejskiej przez Gestapo oraz cierpienia polskich robotników w Rzeszy wytworzyły wśród nich silną nienawiść do Niemców.